Witajcie w kolejnym szorcie Dobre Ziarno. Jak zwykle po Wielkanocy w Kościele czytamy fragmenty z Księgi Dziejów Apostolskich. Opowiadają one o tych wszystkich wydarzeniach, które miały miejsce zaraz po zmartwychwstaniu i też o tym, co robili w tym czasie apostołowie. Jak wiemy, byli oni napełnieni mocy Ducha Świętego i z wielką wiarą, odwagą głosili Słowo Boże. Jest tutaj przedstawiona sytuacja, zalinkuję Wam ten tekst pod tym filmem w komentarzu. Jest sytuacja, jak właśnie apostołowie są przed uczonymi w prawie, faryzeuszami i występuje tam pewien uczony imieniem Gamaliel. Przypomina on o tych wszystkich głosicielach, za którymi poszło tak wielu ludzi, a których, którzy w końcu ponieśli klęskę. Ich nauki nie zostały przyjęte. Mowa tam o Teudasie, o Judaszu Galilejczyku, który pociągnął swój lud, pociągnął lud za sobą, ale nie zostało po nich ani śladu. I ów Gamaliel, prawdopodobnie również patrząc na apostołów, którzy byli tam zgromadzeni, wypowiada takie słowa. Posłuchajcie. Zostawcie tych ludzi, puśćcie ich. Jeżeli bowiem od ludzi pochodzi ta myśl czy sprawa, rozpadnie się. A jeżeli rzeczywiście od Boga pochodzi, nie potraficie ich zniszczyć i oby się nie okazało, że walczycie z Bogiem. Oni usłuchali ich, puścili apostołów wolnymi. Ci nie przestawali co dzień nauczać w świątyni, po domach, głosić dobrą nowinę o Jezusie w Chrystusie. Więc wszystko to, co pochodzi od Boga, co jest Jego wolą, co zostało przez Niego zaprojektowane, co jest tym Bożym planem, zawsze przetrwa. Myślę, że warto o tym pamiętać przy okazji różnych pomysłów, które sami mamy gdzieś w swoim życiu, czy pomysłów, które mamy na życie dla innych. Zawsze warto je konfrontować z wolą Pana Boga, odczytywać tę wolę na modlitwie, w tym, w tych regułach duchowego rozeznawania. Bo można łatwo pójść wyłącznie za swoim planem albo Panu Bogu przedstawić swój własny plan do zaakceptowania. Może czasem jednak warto Jemu zaufać i wierzyć w to, że jeśli będziemy realizować Jego plan, to ten plan ma szansę na powodzenie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia w kolejnym szorcie.